Hej, hej! Spójrzcie, jaki mam diadem i pióra. Niedługo już karnawał. Zbliża się małymi krokami. Macie taki diadem, żeby wyskoczyć na zabawę karnawałową? Fajny, co? Albo wystarczy taka opaska złota, złote kolczyki i też jest fajnie. Albo taka niebieska opaska? Nie, to taka do chodzenia po domu. Można przyczepić sobie też takie skrzydła motyla. Ale ja zostaję chyba przy tym pióropuszu.